Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj będzie haul zakupowy. Haul zakupowy będzie z Aldiego. I już Wam mówię, co kupiłam i co ile kosztowało. Litr mleka bez laktozy jeden i pół procent cztery złote. Pietruszka była po dziesięć złotych za kilogram. Seler był po pięć złotych za kilogram. Tak, to wszystko do zupki. Jedna kalarepka za trzy pięćdziesiąt była na sztuki. To będzie dla naszego pieska. On bardzo lubi kalarepkę. Później trzy złote siedemdziesiąt dziewięć groszy, worki na śmieci sześćdziesiąt litrów i tutaj jest ich osiemnaście sztuk. Po dwa złote i dwadzieścia groszy jedna buteleczka, to jest sok ten pomidorowy, no a wiadomo, tam jakaś część pieniążków idzie na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. My wspomagamy. Do tego będzie jeszcze y, Artur sobie, mój mąż sobie wziął jogurt, jakiś taki proteinowy. On był przeceniony z czterech złotych dziewiętnaście na dwa złote dziewięćdziesiąt trzy grosze. Coś takiego. Do tego cztery konserwy takie trzysta, trzysta gramów dla naszego, dla naszej Majci za trzy złote dziewiętnaście groszy jedna sztuka. Wzięłam jedną wołowina, wieprzowina, kurczak, indyk i jagnięcina. To wzięłam jedną, a najbardziej chyba nasz pies przepada za kurczak z ryżem. I tu, tak jak mówiłam, jest trzysta gramów. trzysta gramów za trzy złote dziewiętnaście groszy. dwanaście złotych śliwki suszone. My takie owoce zamiast, y, po prostu nie, nie, nie przepadamy za chrupkami, wolimy y, sobie przed telewizorem zjeść śliwki suszone, morele suszone, takie owoce raczej. Albo orzeszki, o. Wzięłam jeszcze trzy konserwy. Jedna konserwa cztery złote i pięćdziesiąt groszy. Te konserwy jest czterysta gramów. Bogata w kurczaka, jedna jest taka. I dwie wzięłam takie bogata w podroby, też po czterysta gramów, ta sama cena cztery pięćdziesiąt.
Nie wiem, czy mój pies to będzie jadł, bo jeszcze tego nie kupywałam. Do tego będą takie nuggetsy ser, serowe z chili. Ja sobie to wzięłam do Cosori, tej frytkownicy beztłuszczowej i one kosztują jedenaście złotych. Tu jest dwadzieścia pięć deko, też będziemy próbować. To jest mrożony produkt. Jeszcze jeden mrożony produkt też do frytkownicy beztłuszczowej Cosori, trzynaście złotych. Są to kalmary w chrupiącym cieście i to też jest produkt mrożony. Tutaj jest pół kilograma, ale jest narysowane, że można to na patelni, ale ja to zrobię w Cosori, bez, bez tłuszczu po prostu. Wzięliśmy takie jeszcze pierożki. Tu w tych pierożków jest dwieście trzydzieści gramów. Pierożki, g, pierożki go, gyoza z, warzyma, z warzywami. Jedliśmy coś podobnego, ale nie z tej firmy. I pierożki z kurczakiem. Także zobaczymy. Tutaj też jest dwieście trzydzieści gramów i jedno to opakowanie kosztuje siedem złotych i siedemdziesiąt groszy. Już Wam to pokazuję, jak to wygląda bez. Ciasto jest naprawdę bardzo, bardzo cieniutkie. My, mówię, tak jak mówię, jedliśmy z innej firmy, z tej jeszcze nie. Także z chęcią, o, widzę, że tu jest nawet sos sojowy. Także z chęcią spróbujemy z tej firmy. Jedno i drugie właśnie jest z sosem sojowym i takie właśnie bardzo cieniutkie ciasto. Za cztery złote bagietka, taka nawet fajnie, powiem Wam, wygląda, chrupiąca. Za cztery pięćdziesiąt taki chlebek, nie kroiłam, bo jeszcze był ciepły, ale pachnie ładnie. Także to. Coś też dla ptaszków do karmnika, dziesięć złotych. Nie było, bo wolałabym sam słonecznik, ale po prostu nie było. Przejdę się jutro może i do innego sklepu, to kupię słonecznik, bo tutaj jest taka różna mieszanka. Zobaczymy. I tego jest ki kilogram, tak. Różne, różniaste takie musy owocowe, brzoskwinia, jabłko, banan, morela, jabłko, banan, truskawka i jabłko, gruszka i one są po dwa złote i tam z groszami i dwa złote dwadzieścia trzy grosze, czy jakoś tak, trzydzieści trzy grosze, coś, coś, dwadzieścia, dwadzieścia dziewięć groszy, dwa złote i trzydzieści dziewięć groszy. O, i tutaj to są takie małe, stugramowe, to ja sobie to wzięłam wtedy, kiedy mi spadnie cukier, po prostu wolę sobie, wolę sobie taki mus wziąć, jak spadnie mi cukier. Dwa razy ser solankowy wędzony, będzie z niego przepis, tak, dwieście siedemdziesiąt pięć gram, około, tu będzie dwa opakowania, to około będzie pół kilograma, sześć złotych czterdzieści dziewięć groszy jedna sztuka.
Ziemniaki dwa i pół kilo za dwanaście pięćdziesiąt. Coś w tym roku te ziemniaki bardzo drogie są. Po dziewięć pięćdziesiąt to mój mąż sobie wybrał. Szybka ryba, filet z mintaja w chrupiącej panierce. I tutaj lisnera, tu jest sto siedemdziesiąt gramów, coś takiego. I to kosztuje dziewięć złotych i pięćdziesiąt groszy. Też do Cosori, beztłuszczowej frytkownicy będziemy to robić. Było to wzięłam tak samo, bo coś zro-, zrobię. E, e, paski z fileta z kurczaka. I one były przecenione o trzydzieści procent. Po przecenie jedno opakowanie kosztuje osiem złotych i trzydzieści dziewięć groszy. Takie chudziutkie mięso wzięłam dwa razy. Wygląda bardzo ładnie, nic tutaj się nie dzieje. Także w sumie osiemdziesiąt deko. Do tego oczywiście papier toaletowy siedem złotych i dwadzieścia groszy. osiem sztuk, osiem rolek, ale powiem Wam, że takie cieniutkie te rolki, nic takiego ciekawego. E, I, i, i wzięłam taką maczę latte mango, sześć sztuk za siedem złotych z mango. Jeszcze z mango żeśmy nie pili. Także na pewno na kanale Artur i Becia, na który zapraszam, będziemy próbować. W środku jest sześć takich o, małych opakowań. Także jakby, jakbyście chcieli zobaczyć e, próbowanie, testowanie właśnie produktów, jak, e, jak kalmary, jak, e, jak kalmary, jak te nuggetsy serowe, czy właśnie e, takie właśnie latte, takie produkty zawsze testujemy na kanale Artur i Becia, także bardzo serdecznie tam zapraszam, tam często właśnie mówimy, co nam smakuje, a co nie, i oczywiście z różnych sklepów. Także jak Wam się haul zakupowy podobał, to poproszę o łapkę w górę i widzimy się na następnych zakupach. Do zobaczenia. Pa, pa!